Pan wójt zrobił tylko jedną elkę. Wsie za lasem. Tylko to było dla pana wójta.
Ja
Czytał pan budżet? Budżet? To trzeba było zobaczyć.
jestem w stanie, jestem w stanie, znaczy przyglądałem, on jest obszerny.
To trzeba zobaczyć. Ja go znam tak jak palec.
Jest, dobrze, je, jestem, ja mam interwencję w postaci, ratuję to, co mieszkańcom, także ja mam co robić.
Mhm.
Natomiast ja bardzo dziękuję, ja bardzo dziękuję za poparcie komunikacji i na pewno powiem wszystkim, że też dzięki między innymi panu Arkadiuszowi Sekule mamy komunikację.
Ja też mam co robić.
Ja też byłem na...
Jeżeli jeszcze nie mamy, bo pan wójt cały czas oponuje, wczoraj dalej oponował o Elkę.
To dziękuję, to dziękuję, to dziękuję, że ja się dowiedziałem.
Dalej oponował o Elkę tu. Tak.
To już w tej chwili nie będzie oponował, bo ja nie jestem taki spolegliwy, jak może wygląda.
Dobrze. No to właśnie. No.
Ja też potrafię mu po powiedzieć.
To proszę zobaczyć, to proszę zobaczyć.
Dobra, dobra.
Co było i przejrzeć sobie budżet pierwszy. On tylko widział się za lasem, bo powiedział, że tam są ludzie. Tutaj tych ludzi nie...
Tak? No to...
Tak, proszę sobie zobaczyć. I jeszcze wczoraj chciał to zrobić. Jeszcze wczoraj to podniecę.
No ja to sprawdzę, ale jeżeli tak jest, to na pewno moje zdanie jest tu równorzędne, żebyśmy tu mieli po prostu komunikację.
Proszę zobaczyć. No. Tak. No to bardzo dobrze, bo ja tutaj ludzi tutaj potrzebny jest, tu jest chociaż dla tych starych ludzi przejazd przez ten, bo tu trzeba piechotą chodzić tu.
Panie Arku, Panie Arkadiuszu, szczęśliwego nowego roku, róbmy coś dobrego dla mieszkańców.
Szczęśliwego nowego roku. To już może będziemy na ty, bo byliśmy, a teraz jesteśmy Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, ja tak oficjalnie, jak najbardziej, jak najbardziej Radomir.